Witaj w podróży przez rozwiązania zadań z bloku treningowego z węglowodorów z poziomu podstawowego do nowej matury z chemii. W tym nagraniu zajmiemy się reakcjami spalania i reakcjami substytucji rodnikowej. A zatem zaczynajmy. W zadaniu pierwszym mamy napisać reakcję spalania propanu. I teraz możesz tutaj albo utworzyć wzór półstrukturalny czy grupowy propanu, albo możesz obliczyć wzór sumaryczny i zrobić taką reakcję wzorem sumarycznym. Jako że mamy końcówkę an, będzie to alkan, będziemy mogli podstawić ilość węgli do wzoru ogólnego alkanów C N H dwa N plus dwa. Propan ma trzy węgle, co oznacza, że jego wzór sumaryczny możemy obliczyć, podstawiając za literę N trójkę. A zatem C trzy H dwa razy trzy, czyli sześć dodać dwa, czyli osiem. A zatem zapisujemy C trzy H osiem. Reakcja spalania to inaczej, e, reakcja z tlenem. A zatem zapiszemy sobie dodać O dwa, bo tlen to zapis chemiczny O dwa. I mamy powiedziane, że ma to być reakcja, która doprowadzi do otrzymania trującego produktu. Trującym produktem w reakcjach spalania jest tlenek węgla dwa, czyli C O. Pozostałym produktem jest para wodna, czyli H dwa O. I ostatni element, który musimy zrobić, to dobrać współczynniki w tej reakcji. A zatem zaczynamy od trzech węgli, które mamy na początku przed reakcją, więc za reakcją też potrzebujemy trzech węgli. Jak policzymy teraz wodory, to przed reakcją mamy osiem wodorów, za reakcją na razie tylko dwa. Żeby mieć osiem, musimy wpisać cztery, bo cztery razy dwa da nam osiem. Ostatecznie liczymy ilość tlenów. Za strzałką tlenów mamy cztery i jeszcze trzy z tlenku węgla dwa, a zatem razem w sumie mamy siedem tlenów. I teraz nie możemy wpisać siedem drugich, co byśmy mogli zrobić jeszcze na etapie szkoły podstawowej. Do matury zamiast ułamka piszemy po prostu siódemkę, a wszystkie pozostałe elementy pomnożymy razy dwa. A zatem dwie cząsteczki propanu przereagują z siedmioma cząsteczkami tlenu, dając, i teraz zamieniamy, to jest normalny element, zamieniamy trójkę na szóstkę, sześć cząsteczek C O tlenku węgla dwa i cztery razy dwa, osiem cząsteczek wody. Nazwa zwyczajowa tlenku węgla dwa to czad.
Kolejne zadania. Mamy dla oktanu, czyli alkanu, który ma osiem węgli, a jego wzór sumaryczny właśnie sobie wyliczymy dwa razy osiem plus dwa, czyli C osiem H, osiem razy dwa szesnaście i dwa to jest osiemnaście. Dla C osiem H osiemnaście mamy napisać reakcję spalania, a zatem reakcję z tlenem O dwa. Ma to być reakcja spalania całkowitego, czyli ma powstać dwutlenek węgla i jeszcze para wodna. Dobieramy współczynniki. osiem węgli przed strzałką, więc osiem węgli za strzałką musimy mieć. Policzmy teraz wodory. Przed strzałką wodorów mamy osiemnaście. Za strzałką też potrzebujemy mieć ich osiemnaście, więc wpiszemy dziewiątkę, bo dziewięć razy dwa daje nam osiemnaście. I policzmy teraz tleny. Przed strzałką tlenów mamy na razie dwa. Za strzałką osiem razy dwa daje nam szesnaście i jeszcze dziewięć, to mamy ich razem dwadzieścia pięć. Żeby mieć dwadzieścia pięć tlenów przed strzałką, nie możemy wpisać ułamka dwadzieścia pięć drugich, ale możemy wszystko pomnożyć razy dwa, wtedy nam się mianownik skróci. Czyli przed tlenem zostawiamy dwadzieścia pięć, a wszystkie inne reagenty mnożymy razy dwa. Jest to normalny zabieg, że zam-, że zmieniamy współczynniki stechiometryczne. W kolejnym przykładzie mamy zrobić reakcję półspalania, a zatem znowu wpisujemy oktan. Reakcja spalania to reakcja z O dwa. Ma to być półspalanie, czyli reakcja prowadząca do czadu przy średnim dostępie do tlenu. I oczywiście para wodna. Dobieramy współczynniki przed strzałką osiem węgli, więc chcemy mieć osiem węgli za strzałką. Wodory, osiemnaście wodorów przed strzałką, żeby mieć za strzałką osiemnaście, wpisujemy dziewiątkę. I liczymy teraz tleny. Za strzałką tleny tu mamy osiem, tu mamy dziewięć, dziewięć i osiem daje nam razem siedemnaście oczek. Znowu chcemy mieć siedemnaście przed strzałką, czyli powinniśmy wpisać siedemnaście drugich, ale nie możemy ułamka wpisywać na maturze, więc zostawiamy siedemnaście, a całą resztę reagentów mnożymy razy dwa. Wpisujemy dwukrotnie powiększone liczby. I kolejna reakcja spalania dla oktanu to będzie spalanie niecałkowite, czyli taki typ spalania, który prowadzi do uzyskania węgla, czyli sadzy. Spalanie to reakcja z O dwa, ma być niecałkowite, czyli tworzymy sadzę, czysty węgiel i para wodna. I dobieramy współczynniki. Przed strzałką osiem węgli, więc ósemkę węgli za strzałką. Przed strzałką mamy osiemnaście wodorów. Żeby było osiemnaście wodorów, wpisuję dziewiątkę. I liczymy teraz tleny. Za strzałką mamy tlenów dziewięć, przed strzałką Na razie dwa, ale chcemy mieć dziewięć. A zatem powinniśmy wpisać ułamek, ale na maturę nie wolno wpisywać ułamka, więc zostawiamy dziewiątkę, wszystkie reagenty mnożymy razy dwa. Następne zadanie. Napisz reakcję spalania niecałkowitego, a zatem albo do czadu, który jest gazem, albo do węgla, czyli sadzy, które prowadzi do otrzymania produktu stałego i wszystko się rozjaśniło. Produktem stałym może być tylko węgiel, czyli sadza. Spalanie niecałkowite etanu. Etan to alkan, czyli C N H dwa N plus dwa, który ma w swojej budowie dwa węgle, a zatem C dwa H dwa razy dwa dodać dwa, czyli C dwa H sześć. Wpisujemy C dwa H sześć. Ma to być spalanie, czyli reakcja z tlenem. Powstaje węgiel jako produkt stały i oczywiście para wodna. Dobieramy współczynniki. Dwa węgle przed strzałką, więc dwa chcemy mieć za strzałką. Wodorów sześć, chcemy mieć sześć wodorów za strzałką, czyli wpisuję trójkę. Żeby policzyć teraz ilości tlenów, za strzałką mamy trzy, przed strzałką mamy dwa, czyli normalnie wpisalibyśmy trzy drugie, więc zostawiamy trójkę, wszystkie pozostałe reagenty mnożymy razy dwa. Tyle przykładów, jeżeli chodzi o reakcję spalania, czyli przy udziale O dwa. Kolejny typ reakcji, który musisz znać do matury, to substytucja mechanizmem wolnorodnikowym. I teraz substytucja to jest reakcja, w której będzie reagował, będzie reagowało ugrupowanie węglowe, tak jakby alkanowe, czyli takie ugrupowanie węglowe, gdzie węgiel utworzył same wiązania pojedyncze. Będzie to reakcja, w której jeden chlor będzie wchodził w miejsce wodoru, a jeden wodór będzie uciekał i, i dostawiał się do pojedynczego chloru, który został jeszcze nieużyty. Cała reakcja zachodzi pod wpływem światła, które możesz zapisywać jako światło, ale możesz również zapisywać takim właśnie znakiem. Jest to obojętne. W każdym razie produkt, który tutaj powstanie, to będzie: był węgiel, który miał trzy wodory, jeden wodór uciekł, więc zostały dwa wodory, był chlor, który już był i był drugi chlor, który się dołączył, czyli powstało C H dwa C L dwa. Dodajmy do tego elementy, które jeszcze powstały jako drugi produkt, czyli wodór, który uciekł ze związku organicznego, doczepił się do chloru, który był tym drugim chlorem, który został z cząsteczki C L dwa i powstało H C L.
Kolejny przykład. Brom będzie mógł wejść do jednego z ugrupowań węglowych, bo będzie to działało tak samo, czyli jeden brom wejdzie, jeden wodór ucieknie. A zatem produkt, który tu powstanie, pierwsze ugrupowanie C H trzy bez zmian. Węgiel najpierw trzymał trzy wodory, ale jeden wodór uciekł, więc zostały dwa wodory i jeden brom wszedł w miejsce wodoru. I teraz jeden brom został jeszcze nieużyty, doczepił się do niego wodór, powstał H B R. Kolejna reakcja to już będzie przykład, gdzie będą mogły powstać aż dwa różne produkty. I substytucja rodnikowa jest taką reakcją, w której zawsze powinniśmy pokazywać wszystkie możliwe izomery, wszystkie możliwe produkty, które tutaj powstają. A zatem po kolei jest to reakcja, która zachodzi pod wpływem światła. A zatem musimy na początek napisać nad strzałką światło albo znaczek taki, który jest powyżej. I teraz pierwsza opcja jest taka, że brom podłączymy do węgla numer jeden, żeby powstał jeden bromopropan. Jeden wodór uciekł, zostały dwa, podłączyłam brom. Dwa pozostałe węgle zostawiamy bez zmian. Powstał pierwszy H B R. Druga opcja jest taka, że brom podłączymy do węgla numer dwa, a zatem pierwszy węgiel bez zmian, do drugiego węgla podłączam brom, trzeci węgiel bez zmian i z tej przemiany powstał drugi H B R. I zwróć uwagę, że jeżeli chciałabym podstawić brom do węgla numer trzy, to zrobi mi się znowu wersja jeden bromopropan, a zatem węgiel numer jeden i trzy są do siebie symetryczne, analogicznie działają, więc pokazujemy tylko jedną z tych opcji, ponieważ to jest jeden ten sam związek. Ostatni element, uzupełniamy ilości pierwiastków. Za strzałką bromów mamy jeden, drugi i jeszcze dwa z H B R-a, czyli razem cztery bromy. Żeby mieć cztery bromy przed strzałką, musimy wpisać dwie cząsteczki bromu. I żeby wyliczyć ilość łańcuchów organicznych, ilość węgli, musimy uzupełnić dwójkę przed propanem przed strzałką. W kolejnej reakcji również będziemy mieć tylko dwie możliwości podstawienia chlorów, ponieważ pamiętaj, że jeżeli związek nie ma podstawników, to węgiel z jednej strony brzeżny i drugi brzeżny działają dokładnie tak samo, dadzą nam wersję jeden chloropropan. Przepraszam, jeden chlorobutan, bo teraz mamy czterowęglowy i wodór uciekł, doczepił się do drugiego chloru, powstał pierwszy H C L. Druga opcja jest taka, że chlor podstawimy do węgla numer dwa i znowu dwójka i trójka działają analogicznie do siebie, co oznacza, że podstawimy chlor do któregoś z nich i będzie to dokładnie ta sama opcja. I z drugiej przemiany powstał drugi H C L. Policzmy teraz współczynniki. Pierwszy chlor, drugi chlor za strzałką, trzeci, czwarty. Żeby były cztery chlory za strzałką, wstawiamy czwórkę.
I uzupełniam ilości węgli, czyli łańcuchów organicznych. Nie zapomnijmy o tym, że substytucja rodnikowa musi mieć nad strzałką światło, bo bez światła na maturze dostaniemy zero punktów. Kolejna reakcja to będzie również substytucja rodnikowa, o czym informuje nas światło w tej reakcji, ponieważ to katalizator decyduje o tym, jak zajdzie reakcja w chemii organicznej. Jeżeli nad światłem mamy katalizator i chlor jest traktowany światłem, to wtedy chlor zaczyna szukać węgla alkanowego, czyli węgla, który utworzył same wiązania pojedyncze. W tym przypadku chlor w ogóle nie widzi benzenu. Benzen w tej reakcji będzie przypisany kompletnie bez zmian. On nie bierze udziału w tej reakcji. W reakcji bierze udział węgiel, który zachowuje się jak węgiel alkanowy, czyli tutaj dojdzie do wymiany chloru z wodorem. Dwa wodory zostały, bo jeden uciekł, doczepiliśmy chlor, wodór dostawił się do drugiego nieużytego chloru, powstał H C L. Kolejna reakcja, znowu widzę chlorowanie, ale pod wpływem światła, co oznacza, że chlor będzie szukał znowu węgli tworzących same wiązania pojedyncze. Ich jest tutaj dwa. Pierwszy węgiel przy benzenie, a drugi węgiel to jest grupa C H trzy. A zatem będziemy już mieli dwie opcje powstałego produktu, czyli dwa różne produkty musimy tu pokazać. Pierwszy produkt, benzen idzie bez zmian, bo przy świetle chlor go w ogóle nie widzi. Jeden węgiel uciekł, doczepiłam chlor, drugi węgiel póki co bez zmian. Drugi produkt, który powstanie, benzen bez zmian, grupa C H dwa bez zmian, teraz chlor podstawiłam do grupy C H trzy. Ostatecznie z tych przemian powstały dwa H C L. I uzupełniamy współczynniki. Za strzałką <clears throat> mamy chlorów pierwszy, drugi i dwa z H C L, czyli cztery. Więc żeby przed strzałką mieć cztery chlory, wpisujemy dwójkę. I jako że mamy dwa benzeny za strzałką, to uzupełniamy <clears throat> dwa łańcuchy benzeny również przed strzałką. Kolejne reakcje. <clears throat> Musimy tutaj spojrzeć na to, że kolejny związek ma w sobie wiązanie podwójne, czyli węgle, które zachowują się jak alkeny, oraz węgiel, który utworzył same wiązania pojedyncze, grupę metylową, czyli węgiel alkanowy. Jako że mamy chlorowanie, ale potraktowane światłem, oznacza to, że chlor znowu będzie widział tylko węgle alkanowe i tam przeprowadzimy substytucję rodnikową. A zatem jeden wodór uciekł, doczepiliśmy chlor, pozostały ogon idzie kompletnie bez zmian, to nie jest reakcja alkenu czy wiązania podwójnego. Wodór uciekł, doczepił się do drugiego chloru, powstał H C L.
W kolejnym przykładzie mamy grupę karboksylową, która działa jak kwas karboksylowy i mamy grupę metylową, która działa jak alkan. I znowu chlorowanie pod wpływem światła to jest tak naprawdę reakcja, w której chlor zaczyna mieć nastawione radary na grupę metylową i tam będzie chciał się doczepić. W miejsce wodoru doczepiamy chlor, pozostałe ugrupowanie bez zmian. Wodór uciekł, doczepił się do drugiego chloru, powstało H C L. I ostatnie zadanie z substytucji rodnikowej. Mamy zapisać wzory wszystkich monobromopochodnych, jakie powstają w reakcji substytucji rodnikowej pentanu. Monobromopochodne. Mono oznacza, że jest coś liczba jeden, bromo oznacza, że mamy jeden brom, pochodna to oznacza, że mamy związek zabrudzony bromem, ale na bazie w tym przypadku pentanu, czyli alkanu. A zatem jak narysujemy sobie pentan, uwaga, tego nie możemy zrobić w miejscu ocenianym w tym prostokącie, ponieważ w miejscu ocenianym mamy mieć tylko i wyłącznie odpowiedź na pytanie, a zatem już gotowe wzory tych związków, a nie rozpisane na przykład równanie reakcji. Narysujmy sobie zwykły pentan C H trzy, C H dwa, trzeci węgiel, czwarty węgiel, piąty węgiel. Jako że jest to związek symetryczny, czyli nie mamy żadnych podstawników, oznacza to, że węgiel numer jeden działa tak samo jak węgiel numer pięć, węgiel numer dwa działa tak samo jak ostatni z brzegu. I tak naprawdę została nam tylko trzecia opcja, która jest w środku. A zatem według pierwszej opcji brom możemy podstawić do węgla numer jeden, pozostałe węgle idą bez zmian. Trzeci węgiel, czwarty węgiel, piąty węgiel. Druga wersja była taka, że brom podstawimy do węgla numer dwa, czyli tutaj zajdzie wymiana wodoru na chlor, na brom, bo mamy bromopochodną zrobić. Trzeci węgiel bez zmian, czwarty bez zmian, piąty bez zmian. I ostatnia wersja to była wersja, gdzie brom mamy podstawić do węgla środkowego. Uwaga, żeby się zmienić w mie-, zmieścić w miejscu ocenianym, ponieważ na maturze, jeżeli coś wychodzi poza miejsce oceniane, egzaminator może tego nie ocenić. Wodór uciekł, brom wszedł, C H dwa i piąty węgiel C H trzy. Zadanie mamy zrobione, podaliśmy wzory wszystkich monobromopochodnych na bazie pentanu, jakie mogą powstać w substytucji rodnikowej, czyli w podstawieniu wodoru bromem, w tym przypadku bromem, ewentualnie jeszcze chlorem pod wpływem światła. Jeżeli do tej pory substytucja rodnikowa lub, lub reakcje spalania są dla Ciebie nie do końca jasne i zrozumiałe, pamiętaj, że zawsze możesz się ze mną skonsultować.